Drodzy hodowcy, koleżanki, koledzy, jest dzisiaj z nami niesamowita postać lekkiej atletyki, a mianowicie
Andrzej Kuch, mistrz Polski skoku w dal z zeszłego roku. I mam nadzieję, że wszystko się ułoży, żeby w tym roku powtórzyć ten sukces.
tego Ci życzymy.
Tego życzymy oczywiście.
Proszę o tutaj medal też Mistrza Polski z 2023. Również nadmienię, że jest Andrzej również sympatykiem i niedługo takim bardzo czynnym hodowcą gołębi, prawda?
Prawowity.
Maciej Wódzik właśnie z Andrzejem od wielu lat jest cały czas, jak niektórzy śledzą media, w kontakcie i to takim, myślę, bliższym, no kolegujecie się na pewno, tak?
Znaczy to jest tak, sport przyciąga. Czy to jest sport lekkoatletyka, czy gołębie, to przyciąga.
Tak.
I mnie przyciągnęło, wiesz, jakieś tam skoki, jakiś mistrz tam skacze, a tu się okazuje, że o jego gołębie też ciągną, nie?
Tak jest. I dokładnie.
Gdzieś tam w genach mu coś zostało.
I aż zaraz nasuwa się pytanie, Andrzeju, powiedz, jakie widzisz na dzień dzisiejszy podobieństwa między właśnie lekkoatletyką, tym sportem wyczynowym, no w Polsce też często niedocenianym, powiedzmy to głośno, w stosunku do sportu gołębi pocztowych?
Ja uważam, że podobieństw jest bardzo wiele. Tak, ja uprawiam, powiedzmy, sport na poziomie profesjonalnym, praktycznie zawodowym. Tak uważam, że sport gołębiarski również poszedł w tą stroną i jest bardzo, bardzo już też mocno wyśrubowany. Są naprawdę, żeby osiągnąć świetne wyniki, trzeba mieć bogatą wiedzę, bogate doświadczenie, ale takich podobieństw jest też na przykład więcej. Czy samo żywienie, suplementacja, to co jest u nas w sporcie,
Suplementacja.
Mhm.
no to jest istota tego wszystkiego. Jakby udało się zbudować formę, wyniki, tylko wypuszczając gołębie, lotując i nie wiadomo co podając, no to chyba każdy byłby mistrzem, a tak jednak nie jest.
Dokładnie.
Andrzej też jest sam swoim jakimś tam, powiedzmy tym personalnym guru, który się sam przygotowuje do tego, czyli on jakąś wiedzę na to temat będzie miał ogromną.
Tak.
Bo to, mówię, jedno i drugie to jest sport, a gołębie pocztowe to jest typowy sport wyczynowy, czyli tutaj mówię, trzeba mieć pojęcie.
Dokładnie. I teraz już nie chodzi o to, co stosujemy w naszych hodowlach, ale zwróćmy na to uwagę. To jest gołąb sportowy. Nie, to nie powinien dostawać tego, co taki ptak, który ma tylko rosnąć, a potem go zjemy.
No to nie kura.
Także warto o tym pomyśleć. Wiem, że Andrzeju, przed tobą 2024 rok będzie, no, jesteś niezwykle ambitnym hodowcą i sportowcem, bo dlaczego w tej kolejności? Bo też wiemy, że Andrzej chce rozwinąć hodowlę już, jeśli mu czas na to pozwoli, ale priorytetem dzisiaj są kwalifikacje do Mistrzostw Europy, prawda?
Europy i Igrzysk Olimpijskich. O to walczę.
I Igrzysk Olimpijskich. Życzymy ci niezwykłych sukcesów. Trzymamy za ciebie już dzisiaj kciuki. No i być może przyszłość pokaże, czy będziesz też takim czynnym hodowcą, jakim jesteś wspaniałym sportowcem. Tego ci życzymy.
Będzie, będzie.
A ja uważam, że jednak ta smykałka została i te zacięcie do sportu, no nie bez przyczyny bardzo mnie to zaraziło i no mam nadzieję, że co najmniej tak dobre wyniki jak w sporcie własnym, w skoku w dal osiągnąłem, uda mi się powtórzyć właśnie w sporcie gołębiarskim.
Byliśmy w szoku, jak przed chwilą Andrzej nam tutaj na targach w Katowicach pokazał, jaką on odległość skoczył. Mogę cię prosić, aby wybrzmiał twój rekord z twoich ust.
Mój rekord życiowy wynosi 8,05, jest to aktualnie 18. wynik w historii Polski. Jest to dużo, jest to mało, w zależności pod jakim kątem. Dla mnie na przykład no, przydałoby się jeszcze trochę bardziej ten wynik wyśrubować, ale jak się popatrzy, się zmierzy te 8 metrów, to jednak robi wrażenie i nie da się tego skakać na zawołanie, trzeba naprawdę ciężko pracować cały rok, żeby taki wynik osiągnąć.
Ambitniak.
Mieć szansę w ogóle taki wynik osiągnąć.
Dokładnie, więc tak w wolnej chwili proszę sobie zmierzyć tą odległość, którą Andrzej przed chwilą nam przypomniał. Naprawdę to robi wrażenie. Ja po prostu <laughs> jestem w szoku, jak można taką odległość w powietrzu pokonać. <laughs> Gratuluję jeszcze raz, Andrzeju.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
I wam za tą wspaniałą współpracę, panowie.
Również.
Dziękujemy.
I pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Dzięki bardzo.